Adam Żukiewicz. Myśl o Tobie. Czy mógłbym prosić o jedno? Byś mnie tylko wysłuchała. Patrząc przed siebie, chciałbym móc Tobie pokazać, gdzie zmierzają moje sny. Czy nadejdzie taki dzień? Taki dzień. Czy nadejdzie taka noc? Czy nadejdzie taki dzień, że wskażesz nam drogę? Czy nadejdzie taka noc? W moich myślach jest tylko jedna myśl. Być w Twoich objęciach i muskać każdy Twój oddech. W objęciach mocnej bryzy. Powiedz, co myślisz. Być może nie jestem ideałem, lecz wiedz, że chcę być tutaj. Nie mogę przestać myśleć o Tobie.